Siemano mordy, jestem Fenkuuu, witam was bardzo serdecznie. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy kabel jest dobrze, dobrze. Bo czasami się zdarza tak, że po prostu mam na mikrofonie od słuchawek i wtedy chyba jest jakiś dziwny dźwięk czy coś takiego, ale go tam nie ma, bo on się po prostu tak czasami zaplątuje. Jesteśmy sobie w Robocrafcie, wiem, że dawno nie było odcinka z Robocrafta, ale to przez po pierwsze przerwę, a tak to w sumie dobrze, akurat idealnie wchodzi. Też wczoraj nie było odcinka, czyli dzisiaj, kiedy to nagrywam, dlatego że odcinki mi się wrzucają w nocy, a mi się nie chciało wczoraj wieczorem tego nagrywać, bo stwierdziłem, że nagram o 23, ale była ta 23, jednak mi się nie chciało usiąść i nagrywać tego, dlatego dzisiaj po prostu nagram dwa odcinki i w dzień, w którym widzicie ten odcinek, wleci jeszcze jeden, żeby tak jakby nadrobić. Dodatkowo właśnie jestem już teraz pewien, że chcę dodawać 9 odcinków w tygodniu, już tak na 100% i w ogóle. Tylko że jeszcze nie wiem, czy w tym tygodniu od razu teraz zaczynamy te 9 odcinków, dlatego że problem może być to, że chcę nagrać na zapas właśnie odcinki, a jeżeli będę wrzucał dwa w weekend, to nie wiem, czy mi się to do końca uda. Wiem, że mam wolny i w ogóle. Jeszcze chcę przejść Terrarię, bo jak przejdę Terrarię, to od razu daję tego laptopa, później będę musiał ogarnąć programy. To wydaje mi się, że tak z 3-4 dni by mi było potrzebne, bo po pierwsze bym musiał w ogóle jechać do Wrocławia kupić sobie pendrive'a. To akurat bym zrobił w dzień, w którym bym nie miał laptopa, ale w ogóle może zacznę rundę. Nie mam pojęcia, nie mam żadnych nowych robotów właśnie, to jest najgorsze, więc albo zagram sobie czymś, czym już grałem i na czym mam poziom, albo czymś, na czym już grałem i nie mam poziomu, w sensie na broni. Czyli tak teoretycznie tym dawno nie grałem, więc możemy sobie tym zagrać, chociaż czekajcie, jakie mam tutaj jeszcze bronię. Dobra, zagrajmy sobie po prostu może tym mechem, bo też nim dawno nie grałem. Mam zerowy poziom, więc spoko. Na pewno od czasu update'u nim nie grałem i zaraz wrócimy sobie do tej rozmowy. Dobra, jesteśmy sobie na arenie Ultimate Robot zapiernicza. Z tego co wiem, jest nowy Robopass, ale wywalone w sobie na niego, nie będę wydawał pieniędzy na tę grę, bo jestem cebulakiem głupim. I teraz tak, co tutaj się dzieje? Tutaj jest jakiś przeciwnik, to sobie z nim powalczymy. Ciekawe, czy tutaj w ogóle jest szansa, żeby wskoczył tym robotem. Ej, w sumie jest nawet nieźle. Miałem dokończyć to, co zacząłem poprzednio mówić, ale ta gra się tak długo ładowała, że to jest masakra. Co ja mogłem wtedy mówić? Na pewno o tym, że chcę dodawać 9 odcinków, ale nie wiem, czy to na razie teraz już będę to robił. Dlatego, bo właśnie muszę sobie nagrać odcinki na zapas na czas, jak będę oddawał laptopa. Oprócz tego ogarniałem sobie przed chwilą statystyki. I Robocraft jest w sumie serią, która już nieważne, walone w to, że robi największe wyświetlenia i w ogóle, ale w sumie robi... Jak sprawdzałem sobie, to są praktycznie same odcinki, które robią tak mniej więcej jedno wyświetlenie dziennie, że tam jest z 10 tych odcinków czy coś takiego, które robią po jednym wyświetleniu codziennie. Więc to jest dodatkowe 10 wyświetleń na dzień. Oczywiście troszeczkę to chyba zawyżam, nie wiem, jeden na pewno miał 7 wyświetleń w ciągu ostatnich 2 dni, to jest dosyć sporo, jak na mój kanał przynajmniej.
I teraz pytanie moje brzmi, jak zrobić, żeby takie samo coś się robiło na filmikach z innej serii, nie wiem, czy typu z Minecrafta czy coś, bo to raczej nie zależy od lajków, tylko od tego, ile tych filmików jest w ogóle na YouTubie, bo po prostu jeżeli tych odcinków z... Aha, oni w ogóle nie mają trzech osób w teamie, bo tak długo się ładowało, tak jak mówiłem. Beka. To po prostu zależy od tego, ile jest odcinków na YouTubie, bo jeżeli Robocrafta praktycznie nikt po polsku nie nagrywa, to mi promuje te odcinki, dlatego żeby ktoś to nagrywał, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje, tak sobie to tłumaczę. A jeśli chodzi o... Czekajcie, bo teraz nie wiem, co tutaj powinniśmy robić, bo możemy sobie albo wbić w tego ziomka, ale go raczej nie zabijemy, bo on stoi w bazie. Tylko możemy sobie w sumie stać i patrzeć, no bo co innego nam zostało do robienia. Dobra, no to ja sobie może porozmawiam. To będzie taka po prostu szybsza gra, zaraz nam skoczy dominacja i po prostu to wygramy. Ale ma fajne emotki tamten ziomuś, nie wiem, kiedy to w ogóle dodali. I właśnie co zrobić, żeby to się dodawało? Raczej nic takiego się nie da zrobić, dlatego że po prostu właśnie tak jak już powiedziałem, tych odcinków z Robocrafta jest mało i nikt ich praktycznie nie dodaje. Tylko z Robocrafta po prostu jest... Wróć, co ja przed chwilą powiedziałem? Że z Robocrafta jest po prostu tych odcinków mało i nikt ich nie dodaje. A z Minecrafta jest wszystko zesrane tymi odcinkami, bo w sumie ludzie nagrywają Minecrafta od dawna. W sumie to jest pierwsza gra, która zapoczątkowała tutaj tą platformę. Najbardziej na niej zaistniała i tych odcinków po prostu z Minecrafta jest dużo i dlatego nie ma przebicia. I chyba to nie jest zależne od tego, ile mam lajków czy coś, bo nie wiem, w sumie na razie sobie to nagrywam i może w przyszłości ta seria będzie robiła jakieś wyświetlenia czy coś, bo po prostu zaczną wbijać sobie ludzie, bo też to wszystko zależy od lajków i od tego watch time'u. Tak jakby, nie wiem, jeżeli nagle zacznie wbijać codziennie jedna osoba i będzie oglądać cały odcinek, to ten odcinek będzie coraz wyżej się pozycjonował i w ogóle, aż w końcu będzie robiło w sumie cały czas takie same wyświetlenia, czyli po tej jednej osobie. A jak dla mnie to już jest git wynik. Jak mam jeden odcinek na moim poprzednim kanale, który ma tam 20 tysięcy wyświetleń, to on robi na miesięczny tak z 250 wyświetleń nowych, więc to jest dosyć sporo, bo jakbyśmy sobie obliczyli, żebym dodał takich 10 odcinków, to mam 2,5 koła już miesięcznie, czyli dosyć sporo tych wyświetleń, czyli przeliczając w sumie na hajsik to chyba z jakieś 14 zł czy 15 po prostu za odcinek co miesiąc, który sobie dodałem tam kiedyś, więc dosyć nieźle. Wtedy bym miał na jakieś nowe gry, nie musiałbym czekać na promocję na Isaaca i na Don't Starve'a i widzimy się na kolejnej arence. Oczywiście to był żarcik, bo na razie i tak nie zapowiada się to, żebym wyciągał z tej platformy jakiekolwiek pieniądze. Dobra, jesteśmy sobie na arenie. Ogólnie ja wiem, że większość osób na tym kanale chce tego Robocrafta i w ogóle, ale jeżeli ja za każdym razem wchodzę i tutaj są jakieś dziwne problemy z włączeniem go, no to naprawdę to mnie strasznie denerwuje. Znaczy ten odcinek będzie krótszy, dlatego że poprzednia runda była tak zabawnie krótka i ta też, a ja siedzę tutaj no długo, bo te głupie gry się cały czas ładują. Tamten w ogóle ziomuś myślałem, że tu zaraz wyleci, bo się zbliżał w tą stronę, jeszcze był tak na widoku. No ale mniejsza.
Wracając, to właśnie strasznie długo się naładuje. Poprzednio jak wbiłem do gry, to czekałem 10 minut na znalezienie meczu i nie mogło znaleźć. To było z jakiś tydzień temu, więc ta gra ma jakieś problemy ze sobą ostatnio. Tym bardziej, że teraz bym sobie chętniej pograł w Minecrafta i w ogóle, więc tak troszeczkę się przymuszam do tego, żeby w to pograć. I w ogóle serwery w niej lagują. To nie jest moja wina, to co się tutaj dzieje. Tylko to są lagi tego gościa. Nie ma tutaj nigdzie pingu, więc wam nie pokażę. Musicie mi po prostu uwierzyć, że to ten ziomuś tak laguje. Bo w sumie nie ma takiej opcji, żeby mi lagował internet. Mam na telefonie wyłączony. Zaraz w sumie zobaczymy resztę osób. W ogóle co to ma być? Czemu on jest praktycznie niezniszczalny? O co tutaj chodzi? Dobra, wszyscy jednak zacinają. To nie wiem, to może ja mam jakiś problem czy coś, no. Dobra, jednak wywalone, no ale cały czas mam jakieś problemy z wyszukiwaniem tej gry i w ogóle denerwuje mnie to strasznie. Ja wiem, że wy chcecie tę grę, ale jeżeli po prostu nie będą się pojawiały z tego odcinki, to musicie mi wybaczyć, ale już znacie powód jaki jest, że po prostu mi nie działa tak jak powinna. I po prostu mi się już nudzi powoli, więc chyba na tym byśmy zakończyli moją przygodę z tą grą. To będzie raczej ostatni odcinek. Chciałem w sumie zacząć coś nowego czy coś, ale z jednej strony to jeżeli bym nie nagrywał Robocrafta, to nie mam takiej żadnej gry multiplayer, w którą mógłbym pograć. Dodatkowo, no to robi największe wyświetlenia, więc to mnie najbardziej kusi, żeby w to nagrywać i w ogóle, żeby to nagrywać. Więc to mam taki troszeczkę dylemat, nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ale no po prostu to może być ostatni odcinek, więc jeżeli ktoś tutaj subuje kanał dla Robocrafta, to może odsubować, bo ja nie będę tego już nagrywał. Znaczy, może kiedyś wrócę do tego, nie mówię, że nie, ale na pewno do formatu kompa, czyli przez najbliższy miesiąc, pewnie nie będzie żadnego odcinka z tej gry. Bo po prostu nie mam do tego cierpliwości, wolałbym sobie pograć na razie w tamto. I jeszcze poza tym chciałbym sobie po prostu przejść tamte gry, mam nadzieję, że teraz mi Wave'a pewnie wywaliło, bo strasznie to głośno powiedziałem. No, ale chciałbym sobie na razie przejść Terrarię i troszeczkę tam w Minecrafcie pobudować, zanim oddam tego laptopa, bo może po prostu save z Minecrafta też usunę i zaczniemy sobie wszystko od nowa. No nie wiem, jeszcze się zobaczy. Ale z drugiej strony po co mam budować, jeżeli mam to zaraz usunąć, to nie wiem, tak na tym w sumie gry polegają. Zobaczymy w sumie, więc jeżeli ktoś subuje ten kanał dla Robocrafta, to przepraszam, ale no w najbliższym czasie niech liczy się z tym, że po prostu nie będę go nagrywał. Dobra, lecimy sobie dalej, jest 6 do 4, ten odcinek pewnie też będzie strasznie krótki, więc lipa.
Jeszcze najgorsze jest w Robocrafcie to, że ja powinienem mieć co odcinek nowego robota, ale tak się nie da, no sami pewnie jak gracie, to macie jakieś tam swoje ulubione roboty, którymi gracie. Jeśli byście mieli 20 takich swoich robotów już fajnych, wybranych, to nie chciałoby się wam usuwać albo zbierać na nowy garaż, bo tutaj zbieranie na nowy garaż to nie jest chwila, tylko musicie usuwać i sobie wybierać nowe, a pewnie sami... Znaczy, ja nagrywając tak mniej więcej odcinek dwa na tydzień powiedzmy, że nagrywam, no powiedzmy, nie mówię, że tak jest. To macie dwa roboty na tydzień, no pewnie sami jak gracie w tą grę, jeżeli tutaj ktoś w ogóle w nią gra, to nie bierzecie sobie nowego robota, znaczy dwa razy nowego robota w tygodniu, albo raz na tydzień. Tylko jeżeli sobie wbijacie raz na jakiś czas, tak jak ja w to pograć, to byście sobie jeszcze rzadziej to wybierali. Ale teraz ograłem tą tarczą, dobra, jednak nie ograłem. Zniszczymy ten samolot, sami rozumiecie, o co chodzi. Że troszeczkę to się nie łączy z nagrywaniem. Poza tym nikt tego nie nagrywa, przez to to robię właśnie takie wyświetlenia, no ale... Ło, tak średnio mam od kogo brać przykład, jak to nagrywać. Tak to jak na przykład jest Minecraft, to mogę sobie brać przykład od Doknesa, <laughs> a mi to Minecraft i w ogóle wiadomo, o co chodzi. Tak. Wstałem sobie dzisiaj o 11:30, to jest w ogóle mój rekord. Nie mam pojęcia, jak to zrobiłem, ale to było coś takiego, że sobie poszedłem spać o drugiej, wstałem o 8 i takie... Lol, jestem zmęczony, idę się jeszcze zdrzemnąć na pół godziny, wstaję, patrzę, 11:30. I od razu miałem takie what, co? Masakra. Nigdy więcej już nie idę, bo zazwyczaj to kończyło się tak, w sensie, że zawsze jak szedłem spać, to robiłem coś takiego, że brałem sobie budzik i nastawałem sobie na 8 godzin, odkąd poszedłem spać. I to była najlepsza strategia, bo mnie budziło tak idealnie i wstawałem, no i byłem wyspany i w ogóle, nie wiem, jak są ferie czy coś wolne, to zawsze tak robię, bo to jest spoko plan. Ale tutaj jest kolejny ziomuś, nie wiem, czy to ja jestem zlagowany, czy oni w sumie. Pójdźmy sobie do mojej drużyny. Zobaczyć, czy oni są zlagowani, co oni robią. Oni są zlagowani, bo się tak poruszają, jakby byli zlagowani, okej. Dobra, to może to jest moja wina, mam jakąś aktualizację systemu czy coś, ale raczej w to wątpię. Dobra, tutaj jest ten ziomuś, którego sobie postrzelamy, on już się tutaj schował. Co to jest? Aha, no to nieźle, zużyłem sobie tarczę. Tak po prostu. Dobra, nasza drużyna sobie strzela, ale oni chyba też tak dokładnie nie strzelają, więc oni pewnie też mają jakieś problemy ze sobą. Co to jest, kurde, tutaj za klocek? Dobra, jeszcze nie ja go zniszczyłem, no nieźle. Dobra, 10 do 9, w sumie ta runda może nadrobiła troszeczkę czas trwania tego odcinka, bo na początku myślałem, że będzie krótki po tamtym, nie Team Deathmatchu, tylko... Boże, jak to się nazywało, nie mam pojęcia, już zapomniałem. Battle Arenie, o dokładnie, po Battle Arenie, ale jednak nie. Nadrobił to ten Team Deathmatch, bo trwa długo. Fuck, ale spadłem tę robotę. Myślałem, że się jakoś tam zahaczę, jednak nie spadnę, a tu taka niespodzianka.
Ej, to on w ogóle nie powinien do mnie strzelać, jak stoi. A dobra, jednak może do mnie strzelać. Fuck, ograł. I teraz kto wygra? Kto wygra? Ja czy on? Nie mogę w ogóle w niego trafić, o co chodziło z tym działkiem? Ono się tak dziwnie poruszało i trafiało wszędzie, tylko nie w niego. Ale peszek, ja nie wierzę. Dobra, 12 do 11, więc słabo. W ogóle ta gra jest taka, żeby sobie wychillować czy coś, sobie pograć raz na jakiś czas i tutaj się nie da grać profesjonalnie. Tak mi się wydaje, że tak samo jest z Fortnite'em, tylko że ci ludzie zaczęli grać jakieś turnieje i zaczęli udawać, że ta gra jest jakoś skillowa. To jest coś takiego, jakbym sobie tutaj założylibyśmy sobie dwa klany i zaczęli ze sobą walczyć i udawali, że ta gra jest jakaś skillowa. Tutaj nie ma żadnego skilla w CS-ie, jest skill, w LoLu jest skill, ale w Robocrafcie, takich grach zazwyczaj dla dzieci nie ma żadnego skilla, po prostu jest fart, albo trafisz, albo nie. I nie wiem, komuś się uda po prostu coś ładnego zrobić, że nie wiem, na przykład zrobi jakiś obrót i trafi przez przypadek czy coś, to od razu jest, że skill ma i w ogóle, a tak naprawdę ma farta. Więc te gry właśnie na tym polegają. Jednej osoby brakuje, mam nadzieję, że to nie będę ja, bo się tak troszeczkę wrąbałem słabo. Okej, dobra, mogę się z nimi postrzelać. Z tym gościem, ale tamten się wbił. Mam nadzieję, że to będzie ten jedyny kill, fuck, musimy mu pomóc. Temu naszemu ziomkowi z teamu, bo po prostu brakuje nam jednego killa, jeżeli on umrze, to to jest koniec. Dobra, wygraliśmy, nie ja go zabiłem jeszcze przez te lagi. Tak mi się wydaje, że to przez lagi, ale chyba to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zapraszam was jeszcze dzisiaj na kolejny odcinek z Terrarii albo Minecrafta, który będzie pewnie, jeśli ten odcinek wleciał po południu, to tamten będzie wieczorem. Myślę, że 19, 20, 18, coś takiego. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak powinienem dodawać te odcinki. Możecie zostawić łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, to suba. Jeżeli jesteście nowi i chcecie więcej Robocrafta, to nie wiem, będziecie mogli mi spamować, dawaj Robocrafta, to może kiedyś go nagram. No i elo.